Witam, Aqua Świat z tej strony. Ostatni mój filmik był o niedoborach. O niedoborach, które zauważyłem na Ludwigii Repens i słuchajcie, potwierdziło się moje przypuszczenia, że mam niedobory w akwarium. Prosiłem o jakieś komentarze, o pomoc. No niestety nikt nie pomógł, ale, ale poszłem za własnym tokiem rozumowania i tak jak mówiłem, że najprawdopodobniej są to niedobory fosforu i jakiejś części chyba potasu. No czekałem tam parę dni na komentarze, no nic się nie pojawiło, więc postanowiłem, że zapodam fosfor i, i zwiększę dawkę potasu. Jak też pomyślałem, tak zrobiłem. Przywaliłem fosforem tutaj i dołożyłem potasu. No i słuchajcie, moje przypuszczenia się potwierdziły, ponieważ te, te niedobory, które zauważyłem właśnie na Ludwigii, na hydrokotyli, cofnęły się, znaczy cofnęły się. No te liście, które już były tam tymi niedoborami, że tak powiem, zarażone, no to musiałem je obciąć. Natomiast nie widzę mm, jakichś nowych liści, które byłyby z jakimiś niedoborami. Także, no tak jak mówię, to było właśnie chyba przyczyną te, tego, że te liście zaczęły się tak deformować, takie wychodziły na nich braki. Poza tym po dodaniu tej dawki fosforu zaczęła mi ładnie rosnąć subulata tutaj po prawej stronie i zaczęła mi też lepiej rosnąć ta Staurogyne repens. Także no tak jak mówiłem, były tu braki fosforu, ja nie nawoziłem niczym tego akwarium, tylko potasem samym i tak jak mówiłem, karbo trochę. Natomiast w tej chwili już podaję fosfor. Azotu jeszcze jest na dobrym poziomie, także azotu nie podaję, ale już zauważam, że trzeba będzie wprowadzić chyba żelazo i, i w jakimś stopniu magnez, bo znowu na anubiasach zwłaszcza widzę, że będzie brakować tych dwóch pierwiastków, a podejrzewam, że za nimi zaraz pójdą kolejne, także w ogóle chyba zacznę podawać mikro sobie tutaj na noc, niepełną dawkę, jaką tu przewiduję, trochę mniejszą, ale chyba zacznę też podawać, bo będzie z tym problem następny. E, tak to, co jeszcze? E, słuchajcie, no mech też ładnie tutaj mi zaczął rosnąć, bo tak to stał troszkę w miejscu. E, teraz po tym fosforze znowu też ładnie zaczyna rosnąć. E, także u mnie był stuprocentowo brak fosforu.
Po podaniu tego fosforu wszystko zaczęło rosnąć i słuchajcie, ja tutaj nie bawiłem się w jakąś tam wprowadzanie tego fosforu po małych dawkach, tylko od razu przyłożyłem taką dawę tego fosforu, że podejrzewam, nie jeden z Was by powiedział, że wsadziłem sobie nóż w plecy. No ale słuchajcie, u mnie to pomogło i to pomogło w dużym stopniu. Ja już prawie tydzień czasu podaję, no zaraz ile, jeden dzień odczekałem po tym filmiku, który zrobiłem na komentarze, nic się tam nie pojawiło i mówię, a co będzie, to będzie. Przywaliłem tym fosforem i słuchajcie, udało się. Także no jak mówię, jestem zadowolony z tego i, i, i chyba zacznę wprowadzać już pełne nawożenie. Zamówiłem sobie testy, także jeszcze zmierzę sobie poziom tego żelaza, ogólnie mikro, ale wydaje mi się, że trzeba będzie zacząć podawać, bo tak jak mówię, no zaczynam widzieć jakieś tam braki tego żelaza, ale i chyba magnezu też, bo wychodzą mi takie ciemne żyłki, a wkoło jasne, także no tak jak mi się wydaje, jasny liść, to mi się wydaje, że to będzie brak magnezu. No tak to wszystko fajnie, rybki sobie fajnie radzą, nie mam tutaj żadnych problemów. Glonów też nie ma za bardzo. Co jedyny problem mi się tworzy, kożuch z lewej strony, tam gdzie jest tak gęsto roślin, ale na to chyba też znajdę sposób, bo zamówiłem sobie już filtr kaskadowy Chińczyka, co prawda, ale jest filtr z skimmerem. Dołożę tutaj drugi ten filterek, nie będzie pracował chyba dwadzieścia cztery, będzie pracował tak jak będzie oświetlenie, tak będzie pracował również i filtr ten przez taki ten czas. Ten jeden, natomiast ten drugi będzie chodził tak jak chodzi non stop. No i myślę, że pozbędę się właśnie tego kożucha tym filtrem ze skimmerem, bo jest ten kożuszek dość spory. Co poza tym, obniżyłem trochę lustro wody, żeby był większy ruch tej wody przy tafli, ale, ale i tak to nic nie daje, także tak jak mówię, będzie drugi filterek. Tak to wszystko jest po staremu, nic już więcej nie zmieniałem. Roślinki ładnie rosną, mówię, z glonami za bardzo problemów nie ma. No i w sumie na dzisiaj będzie tyle, co Wam chciałem powiedzieć. Następny filmik, nie wiem, zobaczymy o czym będzie, ale pokażę Wam chyba nową linię nawozową, którą będę sobie tutaj używał do, do nawożenia tego akwarium. Pa-, fosfor już używam ten, który będzie używany, karbo i żelazo. Resztę Wam pokażę, całą linię nawozową w następnym filmiku. Także na dzisiaj to tyle. Dzięki Wam za uwagę. Mam tutaj takie małe